Przed.
Zrobię wszystko, ażeby człowiek tak wybitny i tak znaczący w dzisiejszej polskiej polityce jak prezes Jarosław Kaczyński zechciał być wicepremierem tego rządu.
Po.
Żeby nikt nie miał wątpliwości, że Jan Rokita teraz w listopadzie dwa tysiące piątego roku uważał, że bracia Kaczyńscy zrobili coś złego dla Polski.
Przed.
Nie będziemy brali pieniędzy z subwencji.
Czyli nie złożycie wniosku o subwencję, tak?
Tak jest.
Tak?
Tak.
O, słowo się
Tak, tak, powiedział.
Tak.
rzekło.
Po.
Wiele wskazuje na to, że podejmiemy i przyjmiemy subwencję budżetową dla partii politycznej.
Przed.
Ta koalicja jest nadzieją dla Polaków i ona musi powstać.
Po.
Zdobycie państwa i władzy państwowej na własność jest ich głównym celem.
To jest jakaś recydywa Gomułkowszczyzny nad Polską.
Mroczne układy, nieczyste gierki, brudne interesy niszczą to, co dla nas ważne. Zwykłe partie nic na to nie poradzą. Tylko Prawo i Sprawiedliwość.